Wybuch w kopalni Halemba to jedna z najtragiczniejszych katastrof górniczych w Polsce po tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Wydarzenie, które wstrząsnęło opinią publiczną i górniczą wspólnotą całego kraju. Tragedia ta wydarzyła się w listopadzie dwa tysiące szóstego roku i pochłonęła życie dwudziestu trzech górników, pozostawiając rodziny w głębokiej żałobie i cały naród w szoku. Była to katastrofa spowodowana wybuchem metanu i pyłu węglowego, który rozprzestrzenił się błyskawicznie, wstrząsając całą strukturą kopalni i całym krajem swoją skalą i dramatycznością. Akcja ratunkowa była niezwykle trudna ze względu na trudne warunki. Trwała wiele dni i angażowała setki ratowników, którzy ryzykując życie próbowali dotrzeć do poszkodowanych. Wydarzenie to stało się symbolem ogromnego ryzyka zawodu górnika oraz pilnej konieczności ciągłego doskonalenia standardów bezpieczeństwa pracy w polskim górnictwie. Pamięć o ofiarach wybuchu w kopalni Halemba pozostaje żywa pośród górników i społeczeństwa, stale przypominając o wysokiej cenie, jaką płaci się za wydobycie węgla. Ta tragedia na zawsze wpisała się w historię polskiego górnictwa, silnie podkreślając najważniejsze znaczenie bezpieczeństwa ponad wszystko oraz bezcenną wartość ludzkiego życia.